Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj przedstawienie T110E5, czyli takiej potocznie zwanej E5. Czołgu, który w swojej historii stawał się czołgiem powiedzmy nawet i najlepszym na 10. tierze, później jednym z najgorszych, a właściwie jeszcze na samym początku najgorszym, <laughs> także tyle ile ten czołg przeszedł ze sobą jakby zmian i tak dalej, to ile razy tak naprawdę zmieniał się tak no dosłownie od najlepszego do najgorszego i przeciwnie, to no nie sposób zliczyć, bo pamiętamy, ja przynajmniej jeszcze pamiętam ten czołg z takim wielkim garnuszkiem tutaj. Później pamiętam, czołg dostał sobie <laughs> wszystko wręcz za dobre, ponieważ usunięto mu ten garnek, mógłby jechać w sumie bardzo szybko. Miał też specjalną turbosprężarkę, <laughs> także naprawdę. Następnie WG postanowiło, że czołg jest zdecydowanie za dobry i znerfili go do takiego poziomu, że ani to nie jeździło, ani to się nie obracało, a wieżą to już tym bardziej. No i ostatnio postanowili, że troszkę go zbuffują, ale usuną mu tą ulepszoną turbosprężarkę, <laughs> więc no zobaczymy, jak to tam lata. Jeśli chodzi o wyposażenie, to na razie będę testował coś w tym stylu. Wydaje mi się, że to powinno wystarczyć na ten czołg. A przechodząc do samej specyfikacji samego pojazdu, to mamy tutaj zdecydowanie bardzo fajne działo, jak na czołg amerykański. 2,8 sekundy czasu celowania, więc super wynik. Rozrzut tylko 0,272 przy tym wyposażeniu. 2,5 tysiąca DPM-u ponad, więc też całkiem nieźle. Czas przeładowania na poziomie 9,38, penetracja 258 na APK-u, 340 na Goldzie, tutaj Gold ratuje sprawę, no bo na APK-u jednak troszkę mało. I średnie uszkodzenie na poziomie 400, troszkę jest to taki mały downgrade, bo jeśli dobrze pamiętam, kiedyś tu było 420, ale nie jestem tego pewien, także nie dam sobie ręki uciąć. Tak, i opuszczenie działa 8 stopni, to jest bardzo dobry wynik jak na amerykańskie czołgi przystało. Jeśli chodzi o mobilność, tutaj postanowiłem, że wyposażeniem zwiększę ją, postaram się w sumie ją zmaksymalizować, czyli ustawiłem taki moduł, który nam dodaje troszkę więcej do samej prędkości. Mamy tutaj 42 km maksymalnie do przodu, 33 średniej prędkości, więc całkiem, całkiem ok. Prędkości obrotu to jest taka mała pięta achillesowa tego czołgu.
Coś, co sprawia, że no dosyć ciężko się nim gra operuje i dosyć prosto go objechać. <laughs> No to właśnie te obroty, czy to wieży, czy to kadłuba 23,99, to jest wartość jak na jakieś radzieckie czołgi. No zobaczmy sobie na przykład T57 Heavy. No i ten czołg <laughs> będzie miał obrotu wieży 27,94, a on dostał nerfa potężnego i tak jest lepszy, <laughs> więc no troszkę ciężko się z tym jakby nie zgodzić, że to WG powinno jeszcze zmienić. No ale zobaczymy, jak ten czołg sobie będzie radził w bitwach. No za dużo się ich w bitwach nie widuje, więc no ciekawy jestem, czy słusznie <laughs> ludzie nie wybierają tej linii. Dobra, przejdźmy do bitwy. Dobra. Mamy fajną, bardzo fajną mapę, ale gdzie moja drużyna? Tutaj, no dobra. Widzicie, ja bym sobie wykorzystał tą moją mobilność i opuszczenie działa. Niekoniecznie tutaj, patrzcie, jak ta wieża się obraca. Przypomina mi to bardzo, wiecie jaki czołg? Kurde, sam zapomniałem. <laughs> Przypomina mi to, kurczę, w jakim czołgu się tak to wolno obracało? O kurde, ej, ale to zagwozdka teraz. No śmierć, zapomniałem. Nie powinien mnie tutaj w ogóle przebić. Może w Minotauro? Coś w tym stylu, coś takiego, bo to jest piekielnie wolny obrót, który no praktycznie uniemożliwia takie sprawne wyjeżdżanie i w ogóle. Spuszujemy to? Ja bym to chyba spuszował. Oj, ty patrzcie jak tam na nas. Tu chłop sobie chciał przejechać, ten Joch będzie sobie tam na mnie polował, ale dopóki ja już tutaj właśnie przejadę, korzystamy z tego celnego działa. Musimy się schować od tego Jocha. Już teraz ten obiekt, no a, on sobie uciekł. No to zajebiście, <laughs> moja drużyna sobie fantastycznie tutaj radzi. Dobra. No i teraz jedziemy sobie na ISA 7, korzystając z naszego cudownego obrotu, całe o 20 stopni, <laughs> 308 uszkodzeń, ja. Ej, ale że mnie amunicję mi rozwalił chłop, to jest dosyć niespotykane. Tak szczerze mówiąc, 351, więc tutaj już całkiem nieźle. No zabij go, proszę. Dobra, nie musiałem zbierać kolejnego pocisku. Jak tam drużyna? Bardzo średnio. Praktycznie wszyscy są tam na fullu u przeciwnika. Więc za dobrze sobie nie radzą ewidentnie. Na pierwszy ogień powinna pójść Seta, tak szczerze. Ponieważ no ona ma tutaj tą alfę. A alfę jak najbardziej powinniśmy się obawiać. O, te 30 jeszcze jest. Mówiąc o alfie, <laughs> jeśli już tak wspomniałem. Też może tego Jocha powinienem fokusować bardziej. Ale bitwa ogólnie wydaje się być przegraną już teraz. No ale zobaczymy, jak to tam dalej pójdzie.
Zobaczymy, jak ta drużyna sobie tutaj poradzi. Dobra. Jeśli ja będę miał możliwość takiego sprawnego strzelania, to wydaje mi się, że powinienem sobie na przykład z takim jochem poradzić. A, chłop mi gąskę zdjął, po prostu we mnie wjeżdżając. To jest też tak głupia sprawa. Jeśli właśnie chodzi o tego typu czołgi. <laughs> No, on ma tam weak spota, chłopie, co ty nie wiesz, jak się gra własnym czołgiem, co ty? O, w garnek nas przebił? Dobra. Udało się. M103 na full HP sobie tam <laughs> jeździł, teraz ucieka bardzo. Ej, halo, no T30 jeszcze z Golda nas próbowała przebić. Albo chłop miał, nie no to Gold był raczej. Albo chłop miał jakieś bardzo małe losowania. Ale bardzo dziwne, że strzelił mnie za 300, nie, ile on strzelił? Ale malutko bardzo. Nie chcę ryzykować HEK-a, bo tam jednak jakieś płotki, nie płotki. Ale takie rzeczy są bardzo upierdliwe. Może zdążę. Zdążyłem. Fantastycznie. No i jeszcze jeden strzał, jakby się udało w tą esetę, to byłoby fantastycznie, bo ponad... A, nie będzie chyba ponad 6000. A może i będzie, nawet nie wiem. Czy da się tym pograć? Kurczę, da się tym pograć jednak, ale nie sądzę, że to była dobry sprawdzian dla tego czołgu, ponieważ była to bitwa na takiej mapie bardzo płaskiej, więc... Znaczy na mapie, na stronie bardzo takiej płaskiej, więc nie wiem, tak dziwnie. <laughs> Zagramy jeszcze jedną. Mamy bitwę. Tym razem również mamy tutaj mapę taką fajną, jeśli drużyna pojedzie tutaj bardziej na środek. Aby tam pojechała, dam jeszcze pomocy, bo ja się obawiam, że oni jednak pojadą na te chateki. Ja nie chciałbym tego, bo jednak chciałbym, żeby... No i ta 30 tam sobie jedzie, no dobra. Żeby tu Minotauro nie przyjechało, bo nie chcę testować swojej penetracji na goldzie. Naprawdę nie chcę. Pusto tu jest. Dobra. To jest Skoda, ona ma tylko 3 pociski w magazynku, więc tutaj nie muszę się jakoś tam bardzo bać. Ja nie zdziwiłbym się, jeśli ten Minotauro cały czas ładuje, tak szczerze mówiąc. <laughs> Potężny pancerz Minotauro! To jest. Przejedziemy tego Tortoise'a. Powinniśmy gdzieś tutaj wyspotować, chyba że on już się... A, jednak nadal tam sobie stoi. Ej, ale chamskie. On ma jeszcze stokowe działo. Sidescrape w amerykańskim czołgu ogólnie to nie jest dobry pomysł, ale no myślałem, że na tyle wystarczy, żeby stokowego Tortoise'a wygonić jakby. No jednak nie. A ten co robi?
Masakra z chłop tym <laughs> Minotauro odwala. Dobra, wiecie co? Może to będzie głupie, ale ja chcę tego Minotaura się jak najszybciej pozbyć, ponieważ on będzie tutaj bardzo nam truł dupę. No, nie chcemy tego. Może jakiś haek jeszcze tu wejdzie? A oczywiście, że wejdzie. Potężne Minotauro, to 30. Potężne Minotauro. Dobra, potężny garnek. A, te 30, no jednak potężny. No a kto ma lepszą wieżę? Chłopie. Ja nie wiem, czy ty byś się chciał ze mną bić na... Ej! Ale co tu się stało z tymi strzałami? Dobra, 297, no co to za losowania są? Dobra, objeżdżamy tą T30, nie będziemy jej mieli <laughs> z tego, nie będziemy jej ułatwiali życia, żeby on sobie tam naszych sojuszników tłukł. Podjedziemy, haek w dupę, mam nadzieję, że wejdzie. Prostuj się dobrze, super podpałka. Zjarał się elegancko, no taki był plan, nieskromnie mówiąc, taki był plan. Lecimy dalej. <laughs> Dobra. K91 się został. Ale to ma promień skrętu potworny, boż. Dolna płyta, silnik uszkodzony, ponad 3000 już, mam nadzieję jeszcze jeden strzał. Oj, te K91 pewnie już go porobi. Chociaż jeszcze może ja jeden. Udało się jeden strzał, więc okej. No tej osady to już raczej nie zdążę, chyba że ona gdzieś tu wyjedzie. <laughs> Wtedy może. No dajesz, chłopie, wyjedź tu albo tam, może sobie zjedź. Ej, patrzcie. Ops. <laughs> No udało się. Super, ja już myślałem, że koniec bitwy, a tu jeszcze o 4000 się udało. Także no. Podsumowując, kurczę, ja bardzo lubię grać czołgami, które mają fajną wieżę i ogólnie super mi się grindowało tą linię amerykańskich czołgów ciężkich, na przykład M103 i wszystkie inne tego typu czołgi, no fajnie mi się nimi naprawdę grało. No i tutaj w piątce nie ma za bardzo odstępstwa od tej reguły. I tym czołgiem mi się na przykład gra przyjemniej niż takim Jochem, którym za bardzo grać nie umiem. Ale czy ten czołg jest aż tak dobry? <laughs> No, tutaj no troszkę ja pamiętam, jakby oceniam ten czołg przez pryzmat tego, jaki on był kiedyś. Ja pamiętam ten czołg, kiedy on był naprawdę bardzo OP i uważam, że on aktualnie jest bardzo średni, znaczy jest dobry, ale tylko tyle, o, w ten sposób. Czyli nie jest jakiś wybitny, jest po prostu dobry. No i wydaje mi się, że WG Wiedziało, co robi, no i wiedziało, co zrobi, jeśli zabierze na przykład temu czołgowi tą ulepszoną turbosprężarkę, bo jeśli on by miał tą ulepszoną turbosprężarkę, to naprawdę byłby na bardzo dobry, ponieważ to mu zwiększa prędkość maksymalną i do przodu, i do tyłu, więc wtedy moglibyśmy naprawdę być bardziej tacy mobilni, uniwersalni, szybciej zmieniać pozycję, a to przez to, że nam to zabrali, no to już tak łatwo nie ma. No i dlatego uważam, że ten czołg jest dobry, nie bardzo dobry. Tej jednej rzeczy mu brakuje. I gra mi się nim bardzo podobnie do tej pierwotnej wersji E5, która była na samym początku gry z tym wielkim garnkiem. Tylko wtedy ten czołg miał chyba, wydaje mi się, że może większy DPM, coś w tym stylu, a grało się nim naprawdę bardzo podobnie. No tyle, że teraz aż tak łatwo się nie da wbić w tą wieżę, ale da się, tak szczerze mówiąc. Tutaj da się wstrzelić i nie jest to jakiś tam bardzo duży problem, jeśli umiemy bardzo dobrze celować, mamy bardzo taką stabilną rękę. Więc no, napiszcie mi w komentarzu swoją opinię <laughs> odnośnie E5. Pamiętajcie o dołączeniu do Discorda, link macie w opisie. Zostawcie też łapkę w górę, subskrypcję oraz udostępnijcie to gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. A ja wam w tym momencie dziękuję za oglądanie. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.